Dzień dobry. Pomyślałam, że zaczniemy od początku. Dlaczego w ogóle pozytywna dyscyplina? I czy dyscyplina może być pozytywna? Potocznie przyzwyczailiśmy się kojarzyć dyscyplinę, to pojęcie, z rygorem, opresją, karnością, takim chodzeniem w rządku, bezwzględnym, czasem bezmyślnym posłuszeństwem. Ja mówię, ty słuchasz. Ale jeśli mielibyśmy czas zerknąć, sięgnąć do korzeni tego słowa, to okazuje się, że discipulus oznacza uczeń, a dyscyplina oznacza nauczanie. Czyli nie ma w tym nic z karności, nie ma w tym nic takiej tempo rozumianej, nie ma w tym nic z takiej ukrytej przemocy, dyscyplinowania, bata wiszącego w dawnych czasach przy drzwiach domów, ale jest nauczanie dziecka. Czy chciałbyś nauczyć swoje dziecko w ramach umiejętności życiowych strachu, konformizmu, takiej postawy ucieczkowej, zgadzania się, byle nie zostać przyłapanym? Myślę, że nie. Że wszystkim nam zależy na tym, żeby uczyć dzieci radzenia sobie w rzeczywistości, radzenia sobie w świecie, bycia odpowiedzialnymi ludźmi. Dlatego pozytywna dyscyplina. Czy ona może być pozytywna? O tym właśnie mówi cała koncepcja wychowawcza, wszystkie książki, publikacje, które w tym nurcie się ukazują. I mam zamiar regularnie Wam przybliżać niektóre kwestie związane właśnie z rozumieniem i doświadczeniem pozytywnej dyscypliny.